Dymeczka. Dymeczka. Kotek, kotek, mały kotek. Cieplutko dzisiaj mamy, nie? Pewno, że tak. A co? Co za roli roli tu odchodzi, tak? Nie ma. Stylizowana jesteś, kotek. Jesteś pieszczocha po prostu, jasne. Kot jest pieszczoch. A co tam ciupeczek robi, Dymka? Zobaczymy, co ten ciupeczek tutaj. Jest ciupeczek. Ciupuś. Ciupeczek. Ty to wyglądasz jak taka figurka. O, tam jakieś pieski chyba moje podchodzą na balkoniku, nie? Jak myślisz? Przyszedł tu jakiś, czy nie? Dymka? Hmm? Mm. Mm. Ajej, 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 oj, jak się koci kotek. Oj, oj, oj. Ale się kotek koci.
Dzisiaj
Hmm?
nie złożono, no to wtedy sięgamy
Mm. Dymeczka. No, trzymajcie się, siedźcie sobie tutaj na balkonie, pani idzie, tak? No, śmigajcie.
Azotów